Jesteś całą gamą dźwięków. Naprawdę. I dźwięki, literalnie jesteś dźwiękiem. Naprawdę. Nawet nie, <laughs> nie jestem w stanie <laughs> tego głębiej powiedzieć. A, i wszystko, co w tobie jest, każdy z twoich narządów, każda z twoich tkanek absolutnie po pierwsze emituje z siebie dźwięk, po drugie dźwięk na nią bardzo mocno wpływa. Można wpływać na narządy poprzez dźwięki, na człowieka, na świadomość człowieka. Nawet e, odkryto to i zaczęto stosować w formie broni dźwiękowej, fal dźwiękowych, to się już nie pamiętam, jak to się nazywa, e, do rozpędzania manifestacji. Tak, dźwięki to jest cały wszechświat możliwości, gigantyczny. A z tym, że narządy można dostrajać, bo chory narząd fałszuje, można tak powiedzieć, zmienia się dźwięk, ton dźwięku, jeżeli narząd, tkanki coś tam zabolewają. Chory narząd, można powiedzieć, fałszuje, zmienia się jego dźwięk. I można, wprowadzając odpowiednią wibrację dźwięku, na przykład kamertonami, można dostrajać, albo misami tybetańskimi, albo gongami, można dostrajać narząd do wibracji zdrowia i dźwiękiem z powrotem przywracać go do zdrowia. To nie jest czary-mary, to nie jest żaden New Age, to już dawno udowodniono. <laughs> Wielokrotnie. Więc na tej zasadzie opiera się ta idea e, sześciu uzdrawiających dźwięków, że wprowadzamy daną wibrację i przez tą wibrację, dźwięk, sprawiamy, że dany narząd zaczyna wibrować. I dla określonego narządu są właśnie określone wibracje dźwięków. Ma, my, dlatego mm, i każdy z nas właśnie wibruje inaczej, więc ja nie mogę ci powiedzieć, weź zadźwięcz tak, bo mój dźwięk może być szkodliwą wibracją dla ciebie. Ja ci powiem tylko, jak ten dźwięk ma wyglądać, a ty będziesz już sobie buczał po swojemu, że jakby wy, wy, wydobędziesz dźwięk, który jest najbardziej adekwatny do tego, co twoje ciało potrzebuje.